W dzisiejszej sobotniej aktualizacji CryptoClimb porozmawiamy sobie o Bitcoinie, porozmawiamy sobie o nadchodzącym wydarzeniu WSOT. Co to oznacza? Zaraz się dowiecie. Porozmawiamy sobie o tym również, jakich price targetów możemy spodziewać się w nadchodzącym tygodniu. Dzisiejszy materiał będzie typowy jak dla soboty i weekendu, dość wolniejszy. Nie będzie miał takiej dynamiki jak zwykle, natomiast mam nadzieję, że porozmawiamy sobie tutaj dzisiaj sensownie, znajdziemy kilka potencjalnych ciekawostek, o których chcę się z Wami podzielić. Natomiast na samym początku pamiętajcie, aby zostawić lajka, komentarz, suba i włączyć powiadomienia, aby być na bieżąco z tymi codziennymi aktualizacjami z mojej strony. Moi drodzy, na sam początek widzimy tak naprawdę Bitcoin jest cały czas poniżej naszego dużego kanału konsolidacyjnego. Także mamy już tutaj kilka dużych, mocnych zamknięć, tak jak wspominałem w poprzednim materiale oraz na poprzednim live'ie, ponieważ przez ostatnie 2 dni nie było materiału. Mieliśmy tutaj drobny kanał wzrostowy, który w tym momencie został przebity zaraz po ogłoszeniu Fed, które miało miejsce gdzieś w tym oto przedziale. Tak jak wspominałem, również dla mnie bardzo ciekawymi poziomami było na pewno osiągnięcie poziomu 29,8, do którego widzimy, że nie dostaliśmy się, ponieważ dostaliśmy rejection na tym oto poziomie, który wynosi 29 663. I teraz pytanie, czy jest to koniec? Czy możemy spodziewać się dalszego wzrostu, czy jest to ostateczny poziom do dalszych spadków? Właśnie zaraz Wam o tym opowiem. Patrząc na to z perspektywy dłuższoterminowej na timeframe'ach 1-4 godzinowych, ewidentnie nadal widzę znaki, które potwierdzają na to, że będziemy mogli podbić co najmniej jeszcze do poziomów 29,8 i osobiście tego będę oczekiwał. Tak jak wspominałem, niejednokrotnie będę w tych miejscach doszukiwał się gdzieś pozycji shortowej, może to być 29,8 lub 30 300 dolarów, w najgorszym wypadku 30 700, ponieważ jeżeli sobie spojrzymy z dalszej perspektywy, jest tutaj dużo po prostu do zgarnięcia w tych poziomach liquidity, które jest gdzieś na tym poziomie. Także zanim spadniemy dalej, uważam, że musimy cofnąć się do tego poziomu i spaść. Natomiast na ten moment tak naprawdę co się tutaj doszukuje na mniejszych timeframe'ach, jeszcze jeden z ciekawych rzeczy, które zauważyłem powiedzmy przed nagrywaniem tego materiału, może być to potencjalny tutaj nasz trójkąt symetryczny, natomiast od razu ostrzegam, nie jest on idealny. Jest on na ten moment narysowany przeze mnie jako taki delikatny punkt odniesienia, ponieważ mamy w tym momencie prawie jeden, drugi, trzeci, czwarty punkt styku na dolnej linii jego oraz na górnej raz, dwa. Więc w tym momencie brakuje nam jeszcze jednego potwierdzającego. Tak naprawdę będziemy mieli w tym momencie potwierdzony trójkąt symetryczny. I w momencie, kiedy sobie zmierzymy jego price target, załóżmy, że będzie on miał miejsce tutaj. Jeżeli zostanie on wybity górą, możemy spodziewać się wzrostu rzędu 2,2%, który wchodzi nam idealnie w poziom 29,8, więc zakładam, że realnie możemy zostać od niego tutaj odrzuceni, czyli scenariusz numer 1 będzie wyglądał mniej więcej w ten oto sposób. Break, Retest tego poziomu i dalszy spadek. Natomiast w momencie, kiedy zostanie ten trójkąt przebity dołem oraz będzie jego wybicie miało miejsce w dół, możemy spodziewać się spadku rzędu również 2% do poziomu 28 700, który jest na dobrej drodze do naszych price targetów z większych timeframe'ów, czyli m.in. do price targetów 28 tysięcy dolarów. Jak widzimy dobrze tutaj po lewej stronie, tak naprawdę też to niejednokrotnie powtarzałem, ten obszar, ta strefa jest tutaj bardzo dużo cienkiego powietrza. Jak widzicie, tutaj wszędzie jest pusto, także tak naprawdę z tych poziomów bardzo szybko możemy spaść do poziomów 28 tysięcy, 27 700. Także tak to wygląda. Tutaj jest z nowości, które chciałem się z Wami podzielić. Natomiast w momencie, jeżeli ten trójkąt zostanie wybity w górę, tak jak wspominałem, prawdopodobnie będziemy tutaj mogli otwierać pozycję short. Natomiast również możemy rozgrywać breakout tego trójkąta, o czym będę Was informował na moim kanale na Telegramie. Natomiast jeżeli Was tam jeszcze nie ma, pierwszy link w opisie tego materiału znajduje się link do mojego kanału na Telegramie, na którym wrzucam update'y poza materiałami na YouTubie. Przypominam jeszcze raz gorąco o ostatnich dniach Trading Competition The Crypto Klein, które już pomału się kończy. Jeden dzień, 18 godzin. Na ten moment udało nam się zdobyć 9 uczestników. Nie jest to, powiedziałbym, zbyt zabójczy wynik, no aczkolwiek jak na pierwszy raz uważam, że nie jest źle, szczególnie że dopiero ten kanał, ta społeczność się zaczyna rozwijać. Natomiast druga rzecz, o której chciałem się z Wami podzielić, jest to oczywiście WSOT, czyli World Series of Trading, które ma miejsce co roku na Bybicie, którego nagroda wynosi 8 milionów USDT. Także co musimy zrobić? Moi drodzy, ja przez ten weekend będę rejestrował nazwę naszego składu, gdzie wspólnie będziemy mogli podejmować tutaj walkę o wygraną tych oto nagród. Natomiast czym to się będzie różniło od naszego competition tego? Będzie różnica taka, że każdy z Was będzie mógł wziąć w tym udział, będzie mógł się zalogować do naszego składu, nie będąc zarejestrowanym jednocześnie pod moim linkiem na Bybicie. Także moi drodzy, ja przez ten weekend mam w planie zrobić tutaj rejestrację naszego składu, także w tym momencie proszę Was o bardzo, bardzo ciekawe, kreatywne, jak i oryginalne nazwy składu. Jak widzicie, musimy wybrać sobie squad name, który wygląda na przykład tak, Mars DAO, Blockchain Warriors. Także w tym momencie w komentarzu dajcie znać jakieś ciekawe nazwy. Wybiorę najciekawszą nazwę, która mi się spodoba, oraz przez weekend zostanie tutaj stworzony nasz zespół, który będzie wspólnie walczył o udziały w wygranej tej puli nagród. Także to będziemy rozgrywali, zaczyna się to w przyszłym tygodniu, równo z okresem zakończenia Trading Client. Równo w momencie zakończenia Crypto Klein Competition zaczyna się WSOT, Także tak naprawdę mamy dwa eventy w jednym momencie. Także teraz przygotowujemy się do WSOT. Mam nadzieję, że wspólnie będziemy w stanie wygrać kilka fajnych nagród. Także przypominam jeszcze raz gorąco, w komentarzu zostawcie informacje dotyczących name, jak i również sloganów typu buy the dip i tak dalej, i tak dalej. Jakieś ciekawe przypowieści, które będziemy wspólnie mogli sobie tutaj wpisać jako uczestnicy naszego składu. Także tak to wygląda na dzień dzisiejszy, moi drodzy. Szybki update BTC z mojej strony. Dzisiaj będę siedział jeszcze przy wykresach, także na pewno wrzucę na mój kanał na Telegramie jakieś informacje dotyczące innych krypto. Jeżeli jesteście ciekawi tego, zapraszam Was gorąco na kanał na Telegramie. Także mam nadzieję, że dzisiejszy szybki update się Wam podobał. Jeżeli tak, wiecie, co robić. Zostawcie lajka, komentarz, suba czy powiadomienia, aby być na bieżąco z tymi codziennymi aktualizacjami z mojej strony. Dzięki jeszcze raz i życzę Wam udanego sobotniego wieczoru i widzimy się już jutro w kolejnej aktualizacji na moim kanale. Pozdrawiam.